Na początku tego odcinka szybki disclaimer, który informuje was o tym, że film może zawierać treści nieco intymne, pedofilia oraz nieoczekiwane lub straszne jumpscary. Dziękuję za wysłuchanie. A teraz zapraszam do oglądania. Siemano, to ja, Goatzik. Dzisiaj, jak już pewnie wiedzieliście, choć może nie wiedzieliście na miniaturce, będziemy grać w podejrzane gry na Robloxie. Dlatego mam nadzieję, że filmik wam się spodoba. Nie zapominajcie o łapce w górę, subiku i dzwoneczku. To jest dla mnie wielką motywacją do nagrywania dalszych odcinków. Więc co? Przejdźmy do pierwszej gry. Pierwszą grą, jaką sobie zagramy, będzie Fashion Diva. Fashion Diva to jest gra typu takie top model, co nie? Że ludzie was oceniają, wasz wygląd, jak się ubierzecie i w ogóle. Tak jak tam też jakaś gra, chyba top model w Robloxie jest, to jest taka tania podróbka. Tylko że tam na początku możecie zobaczyć, że mimo że gra zapowiada się dobrze, jest dobrze rozpracowana, to gra im 50 osób. Z czego większość to są boty. Jak piszemy coś o botach w komentarzu, czyli tak zwane Are there any bots, przeniesie nas do gry i w ciągu 30 sekund w tej grze mamy dostać jumpscare. Więc gra, no tak typu przerażająca trochę. Zobaczymy, jak to wygląda. Co wy na to? Więc widzimy się w Fashion Diva. Wszyscy pewnie widzicie, już jesteśmy w grze. Gra działa. Może to nie bot, może to może nie. I to jest taka gra. O, tutaj mamy jakieś różne wieska i one też prawdopodobnie mają być botami, te wszystkie imiona tych graczy. Tutaj można sobie dobrać jakąś buźkę. I spróbujmy najpierw pogadać z kimś. Zobaczmy. Tutaj ktoś stoi. Przebiera się. Hello. Hello. Gdzie?
Nie odpowiada jakoś. I teraz wpisujemy, jak to było chyba R, D, R, Any, bot. Nie, <laughs> źle wpisałem. R, D, R, Any, bot. Zaraz powinno nas przenieść. Nie przenosi cały czas. Czekajcie. Myślę. R, D, A, O. Po prostu. Co, oni naprawili tą grę? Już nie ma tego? Może. O, przenosi nas. Z latarką ledwo co widać. Jesteśmy w scenie. To jest chyba mapa gry Fashion Diva. Tylko bardziej przerażająca. I wiem, że zaraz powinniśmy dostać jumpscare'a. Tylko boję się. No to nie wiem. To nie wiem. O! O to Nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Teraz. Dobrze. Ale tak. Tak. No, jumpscare nie jest poruszający. W ogóle co to jest? Znaczy, ja z gry nie mogę wyjść. Klikam escape. Z gry nie da się wyjść. Trzeba dać ten, tak chyba. O, jest. Jak widzieliście jakieś dziwne pliki, to nie pytajcie się o co to za pliki. Czyli z gry nie da się wyjść, jak dostaniemy jumpscare. Jest całkiem przerażający. Właściwie to jumpscare nie jest przerażający, tylko dźwięk trochę tak, tylko najpierw głośno to było. Bo da się tego próbować. A więc przechodzimy do następnej gry.
No, wystarczyło uspać komputer i włączyć się z powrotem z wyłączonym Robloxem. Widzicie, to trochę niebezpieczne było to zrobienie. Teraz faktycznie mogło to być niebezpieczne, bo też Brookhaven, jak widać, nie ma mnie. Tutaj jakby nie było słychać dźwięku, jak wchodziłem. Tak, a zawsze na początku drzwi Brookhaven jest jakiś tu, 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 tu. No, jakoś tak. Więc oceniam grę za podejrzaną i to fest, a wasza gra wygląda jak dla dzieci. A gdyby jakieś dziecko nie skumało i wpisało are there any bots i na serio by to wpisało, bo by myślało, że to jest dziecko, jakby dziecko jakieś pomyślało, że to są boty i by się spytali, no i gdyby ją przyniosło, to by mogło nawet doprowadzić do koszmarów dziecko. No jednak niespodziewany jumpscare. To oceniam grę co do skali podejrzaności do solidna 8 na 5 na 10. Teraz jak już jesteśmy w Brookhaven, to tak. Na liście w czacie GPT <laughs> nawet liczyło się Brookhaven. A i nie dlatego, że to są dziwne NPC-ty i ostatnio jak nagrywaliśmy, to widzieliśmy jakichś golasów, co właśnie wjeżdżali do tej restauracji. To chodzi tu o to, że to jest prosta gra do ładowania pedofilii. Dla pedofilii. Tutaj mnóstwo dzieci gra, zwłaszcza NPC-ty. I mogliby się zapoznać, co nie? Bo możecie w biograf ze sobą gadać. Przez biograf. Nazwa bio albo nazwa. Jakoby można było sobie rozmawiać. Co nie? Ciekawe, czy ktoś o tym kiedyś pomyślał, że nie muszą odblokowywać czatu na Brookhaven. To? No to to. To też może się pedofil przebrać za takiego NPC-ta. Aż w końcu te dziecko by się zakochało na tyle w tym niby drugim dziecku, żeby postanowili się poznać. Potem, no już chyba wiecie, jak to się może skończyć. Więc uważajcie na znajomości. Zresztą tam już widzę NPC-ów. Za mną.
Nieodpowiednia to jest gra taka. Łatwa dla pedofili po prostu. Chodźmy teraz zobaczyć, czy są tu jacyś pedofile. Raczej teraz myślę, że nie ma, chociaż kto wie. To jeszcze przed chwilą byli. O, tu jest jakiś NPC. Czy to jest głupie trochę. Tu też jest ktoś. Jakiś gościu, tu jakiś bacon sobie skacze. Tutaj panna młoda sobie też rozmawia z kimś. A kto wie, czy któryś z tych dwóch nie jest pedofilem, co nie? Chyba nagrywają TikToka jakiegoś albo coś. To my im nie przeszkadzajmy. No co, szczerze, trochę cringe. Co jest, co tam pisze? Nie, niestety. Nudy trochę. Jaki to ma sens? Tańczą sobie i... Aha, przez czat. Przez czat jakoś gadają. Chyba czatu nie mają odblokowanego. <laughs> Ja już sobie odblokowałem. I mamy tutaj jakiegoś żołnierza. To też może być pedofil. To może być jakaś pani pedofil, a może i pedofil przybierając się do kobiety. To też może być pedofil. Każdy to może być pedofilem. No, jak słyszycie po głosie, to ja raczej nie jestem pedofilem. Chociaż, no nie powiem, że nie. Czasem sobie żartuję tak. <laughs> Pedofili. <laughs> Pedofili. No, ale żarty, żarty. Każdy to może być pedofilem. O, patrzcie. Może ktoś chce sobie pogadać z dzieciaczkiem jakimś. Ten pan. Ale jak to wie, głównie Brookhaven to jest gra stworzona dla dzieci. Teraz przechodzimy do następnej, na pewno ciekawej gry. Następną grą teraz będzie trochę treść jakby seksualna. To ta gra zmieniała różnie nazwy. Kiedyś było Tahu, potem Tahu, potem jakieś Taco, a teraz mamy Obby Vibe 2. Obby Vibe 2 polega na pozach niebieskich i różowych. Wiecie, niebieski oznacza chłopaka, który no cim cirim cim, no po prostu gra polega na <laughs> no, na, jak to się mówiło, no na intymnych spotkaniach, takie dotyk intymny bardzo.
Gdzie się dzieje bardzo gorąco. Wszystkim. I gra była też trendem na TikToku. Ale żeby tak dobrze gry się dostać, trzeba dostać Discorda. Ja nie mam, ale jest taki parę gier. Więc pokażę wam je. Już zaraz. Gdzieś ma nas przeteleportować za parę sekund. I zobaczymy gdzie. Mamy tu dwóch chłopaków i jedną dziewczynę. Się zapowiada na trójkąt. To jest takie złe, że ja to <laughs> mówię. Ogólnie 8 osób gra w tą grę. Ale my czekamy, aż nas teleportuje za paręnaście sekund. Tepnie nas gdzieś tam. No gdzieś tam następnie. I zaraz się dowiemy. Jesteśmy i znowu musimy czekać. 19 Robuxów, ja mam 2 Robux. Kosztuje odblokowanie. To nie będę tyle czekał. Na pewno nie, ale widzicie, tam jest pewien rodzaj taki. Taki wchodzicie, czekacie i macie. Chociaż to też często oszukuje takie gry. Trzeba zdobyć 3 przyjaciół, to ja raczej ich nie skołuję teraz. Jakoś mi jednego skina. Tych gier to jest... Tutaj pokazujesz coś chyba znowu Robuxy całkiem dużo. Że ile osób... Co nie, bo już teraz mało osób szuka Robuxy, bo są przyzwyczajeni, że to nie działa, co nie? Też gdyby ktoś kupywał i je rozdawał, to Roblox by na to zezwolił raczej, bo hello, w końcu ktoś za to zapłacił. Może sobie zrobić z tym, co chce, rozdawać. Ale to tak... No, to jest niepodejrzana gra. To jest po prostu obby Roblox. Trzeba przejść obby, czasem krótkie, czasem długie. Ja je spróbuję tutaj przejść z cięciami. I powiem wam, jak czy to oszukuję, bo może odkryję ja jakąś niesamowitą grę, która serio daje te Robuxy, chociaż wątpię. No to widzimy się w jakimś etapie obby. Co ja sobie właśnie odkryłem? Jeszcze to, co odkryłem, co nie, że gra mi wyciszyła grę. Raczej chyba z tego, co widziałem w OBS-ie, to mnie było słychać, ale gier nie było słychać. Cześć panu. Hej.
Hej. Ja jestem botem. Chyba myślisz, że jestem botem, a może to jakaś subskrybentka. Co to jest w ogóle? Co ona chce? To odkryłem, że gra mi wyciszyła, tamta Fashion Diva wyciszyła mi słuchawki, więc to jest serio niebezpieczna gra. Nie róbcie tego. Ja to zrobiłem dla was. Bo ja was kocham, widzowie, bo jesteście zarąbiści. Ostatnio bardzo dużo subów zyskaliśmy. I dziękuję wam. A my widzimy się w następnym etapie. Dobra, odkryłem, że gra mnie wywaliła. I muszę zaczynać od nowa. Możecie sobie w nią spróbować, ale ja nie zamierzam, bo nie wiem, czy mnie znowu nie wywali. Możecie sobie sprawdzić, czy gra oszukuje, czy nie. Według mnie na pewno nie, zresztą widzę tam końcówkę, to może mówić wszystko, że tam nie ma Robuxów, tylko gówno jakieś. Ale możecie sobie sprawdzić zresztą. Ja nie mówię, że to trzeba o Robuxy, możecie sobie to zagrać jako zwykłe, fajne hobby. Ja się z wami żegnam. Bo oczywiście jest na Robloxie wiele takich gier, ale to były właśnie typu takich gier gry. Film całkiem krótki. Przynajmniej mi się tak wydaje. A ja bardzo dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Elo!